Rozmawiamy z panią dyrektor Szkoły Podstawowej w Gaszynie, Jolantą Ustyniak. Pani dyrektor, co to dzisiaj e, tutaj mamy? Co to za wydarzenie?
No więc to takie świąteczne przedsięwzięcie, ponieważ z inicjatywy pana burmistrza wyszedł, wyszła propozycja, że jarmark bożonarodzeniowy będzie odbywał się w tym roku na Placu Legionów i szkoły podstawowe wezmą udział w konkursie na najpiękniejszą choinkę. I właśnie podjęliśmy to wyzwanie. Dzieci tłumnie przybyły na warsztaty plastyczne. No, poprzynosiły ze sobą przeróżne rekwizyty, których to wykonują przepiękne ozdoby choinkowe.
Rozumiem, czy to y, codzienne spotkanie, czy takie wydarzenia mają często miejsce w tej szkole?
Takie wydarzenia odbywają się tu często. To właściwie nasza taka codzienność, gdzie razem z rodzicami, z, to, bo to nasze dzisiejsze spotkanie to jest spotkanie też wielopokoleniowe. Tu nie ma tylko rodziców, tu główny trzon stanowią dzieci, ale są i dziadkowie, którzy pokazują, jak dawniej wykonywano ozdoby choinkowe z różnych materiałów, nie tylko z papieru.
Proszę powiedzieć, y, na co pani liczy?
No liczę na to, że nasza szkolna choinka będzie przystrojona właśnie w te własnoręcznie wykonane przez dzieci ozdoby. No i oczywiście choinka, która rozbłyśnie na Placu Legionów w mieście szesnastego grudnia o godzinie dziesiątej, będzie najpiękniejszą choinką pod niebem wieluńskim.
Pozrobiona, y, ozdobiona rękami dzieci.
No właśnie, bo to dzieci wykonają wszystkie ozdoby.
Życzymy powodzenia i gratulujemy.
Dziękujemy bardzo.
Jak masz na imię?
Marcel.
A co ty robisz tutaj?
Tutaj właśnie robię bombki. Jeszcze ogólnie to nie zrobiłem.
Ale robiłeś jakieś ozdoby, powiedz jakie ozdoby?
Na razie robię te, owijam kasztany folią i wiążę.
A, no to pięknie, a możesz nam pokazać jednego takiego orzecha albo kasztana?
Oczywiście.
No przepięknie! To jest twoje dzieło, tak?
To niekoniecznie moje dzieło. Ja tylko owijałem.
Owijałeś. Mamy trochę zamieszania. Zuziu, ty jesteś przewodniczącą samorządu szkolnego. Powiedz, um, lubisz takie dodatkowe zajęcia?
E, tak, lubię. Jest na nich bardzo przyjemnie, panuje bardzo miła atmosfera na naszych zajęciach szkolnych. Wszyscy się spotykają, robimy wspólne ozdoby, jest bardzo miło.
Rozumiem. A powiedz, zamierzasz być na Placu Legionów szesnastego grudnia?
E, tak, zamierzam być na Placu Legionów. Będziemy przystawiać wspólnie choinkę, e, my wszyscy razem z samorządami klasowymi.
No to pięknie. To twój ostatni rok w tej szkole?
E, tak, ostatni, niestety ostatni.
Myślę, że z nostalgią będziesz wspominać czasy podstawówki.
Tak, bardzo miło mi y, spędziłam tutaj czas. Na pewno będę długo wspominała podstawówkę, szkołę podstawową w Gaszynie.
A powiedz, co robisz teraz?
Y, Teraz robię aniołka z y, serwetek i jeszcze z brokatu i wacików.
W takim razie życzę ci powodzenia. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję.
Mamy tutaj seniorkę, proszę powiedzieć, jak się pani nazywa i co panią tutaj przywiodło?
Alina Karasiewicz jestem, przywiodło mnie z Wielunia. Pracowałam tutaj też w Gaszynie, w szkole, w przedszkolu. Dobrze tu jest. Przywiodło mnie, ja wiem,
Robótki ręczne?
robótki ręczne, które razem z dziećmi wykonujemy.
A proszę powiedzieć, czego dzieciaki pani dzisiaj nauczyła?
Robienie gwiazdek świątecznych na choinkę, które zawieszamy na choinkę, a później z gwiazdek będziemy robić koszyczki.
O, no to pięknie, to chyba jakaś stara metoda.
Tak, to jest bardzo stara metoda, jeszcze z moich dziecinnych lat.
To pięknie, bardzo cieszę się, że pani tutaj jest. Dziękuję. Powiedzcie mi, jak macie na imię?
Maja. Szymon.
Co tu robicie?
No, robimy rzeczy plastyczne na choinkę.
Czyli to są ozdoby.
Tak.
Możecie zaprezentować swoje prace? Co to jest?
To jest gwiazdka, a to jest takie serce.
Serce, zawieszka. Czy było trudno zrobić samodzielnie ozdoby choinkowe?
Nie.
A sprawiło ci to troszeczkę przyjemności?
Tak.
Dziękuję bardzo. A tobie, Szymon?
Mi sprawiło to wielką przyjemność.
Wielką przyjemność, a pokaż nam, co zrobiłeś.
E, taką gwiazdeczkę.
Pięknie, dobrze, dziękujemy. E, czy w domu też robisz samodzielnie ozdoby choinkowe?
Z mamą albo tatą. Czasami też sam robię.
No to pięknie, widać, że masz fach w ręku. Gratuluję.